Cześć, tu Wiktor z gra szkoleniowa kropka p l i dzisiaj wyjątkowy dzień, ponieważ pod naszą strzechę trafia nowa gra Kraina Nawyków autorstwa Andrzeja Bernardyna. Jak sama nazwa wskazuje, wykorzystacie tą grę do rozwijania nawyków, zachowań, które chcecie, aby na trwałe weszły w krew Wam albo Waszym klientom. Liczba graczy. Możecie zagrać w nią samodzielnie, czyli jedna osoba, a maksymalnie cztery. I ja osobiście zapraszam do tego, żeby zachęcać innych do podjęcia rywalizacji. To bardziej mobilizuje, bardziej angażuje do tego, żeby grać, angażować się, no i tym samym rozwijać te zachowania, które chcemy, żeby zostały z nami na zawsze. Kto skorzysta? Czy dla kogo jest ta gra? Przede wszystkim właśnie dla osób, które chcą rozwijać jakieś dobre nawyki, nie wiem, związane z żywieniem, sportem, zdrowym życiem, rozwojem intelektualnym, cokolwiek. Myślę, że to również świetne narzędzie do pracy z zespołami, na przykład sprzedażowy. Widzę taki zespół, który na przykład rywalizuje, a rywalizacja dotyczy ilości wykona- wykonanych do klientów telefonów bądź wysłanych ofert. To również świetne narzędzie, nie wiem, czy autor to zakładał, dla klientów coachingu albo doradztwa zawodowego, gdzie zależy nam na tym, żeby klient na trwałe wprowadził pewne zachowania do swojej praktyki. To może być również świetny prezent dla, dla klientów. No i tak, jeżeli chodzi o mnie, to zastosowałem, sprawdziłem tę grę w praktyce. Ja wykorzystałem akurat ją w gronie rodzinnym, zagrałem ze swoim synem i tak się przypadkowo składa, że jest tutaj ze mną Ignacy.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Powiedz parę słów na temat tego, co jest fajnego w tej, w tej grze, co Ci się podobało?
Dobra oprawa graficzna, powiem.
No.
Można szybko się nauczyć od dwudziestu do pięćdziesięciu minut.
Aha, czyli instrukcja jest taka łatwa do przyswojenia.
Tak, tak, tak.
Mhm. Co jeszcze fajnego?
No i można sobie...
To może pokażemy, co? W międzyczasie tą grafikę.
Tak, tak.
Zrobimy taki mały unboxing.
Unbox. Unbox. Tak.
Słuchajcie, plansza. To od razu może powiem, że warto, żeby była w widocznym miejscu. Nie wiem, powieszona na ścianie albo na jakiejś półce, e, prawda? E, tu wspomniałeś o instrukcji, też fajnie napisana, w dwóch wersjach, słuchajcie. Jedna to jest taka, jak chcecie szybko, konkretnie dowiedzieć się, na czym polega, polegają zasady, no to czytacie jedną wersję, a jeżeli chcecie na przykład zagrać właśnie z dziećmi, to jest taka bardziej fabularyzowana wersja instrukcji i też Bardzo ciekawie, no i też rzeczowo wyjaśnia zasady gry. Co tam jeszcze mamy?
A to jest karta rozwoju nawyków. Dobre jest też to, że można sobie ustalić nagrody.
Mhm.
To jak do instrukcji zajrzycie, to dowiecie się więcej.
Mogę? Aha, tak.
Trzeba ją wypełnić. Dobrze jest ją wypełnić, bo w pojedynku z przeciwnościami losu będziecie musieli potrzebować wypełnionych pól, ale o tym też przeczytacie w instrukcji.
A właśnie. Aha. Dokładnie. Ignaś powiedział właśnie w takim najtrudniejszym wariancie tej gry warto się do niego dobrze przygotować i temu właśnie służy ta karta. Ja uważam, że to jest świetne narzędzie, które przygotował autor, bo pozwala ono również lepiej dookreślić, zrozumieć nawyk, który chcemy rozwijać i dookreślić takie czynniki, które będą miały wpływ na jego efektywność, jeśli chodzi o utworzenie, utrwalenie, rozwój, na to, żeby z nami został. No i pamiętajcie, to gorąco polecamy, żeby dobrze zaplanować nagrody w, w tej grze, bo to mega, mega motywuje, nie?
Tak. Ja miałem swój dwa, dwa nawyki.
Jakie miałeś nagrody? A w ogóle jakie nawyki rozwijałeś?
Smarowanie rąk trzy razy dziennie oraz wychodzenie na dwór na przynajmniej godzinę.
Aha. I co, udało się?
Tak.
Jak długo trwała nasza rozgrywka, pamiętasz?
No trochę ponad miesiąc.
Trochę ponad miesiąc. I słuchajcie, emocje były?
No, oczywiście.
Rywalizacja była? Była?
Była rywalizacja spora.
Czyli wszystko, co najfajniejsze w, w grach.
No tak.
Zatem słuchajcie, polecamy gorąco Krainę Nawyków, grę planszową, która właśnie i w tej takiej sferze osobistej, jak i zawodowej może być wykorzystania, wykorzystana. I teraz parę słów jeszcze od Andrzeja Bernardyna, gdzie zobaczycie, jak wygląda gra, jak wygląda rozgrywka. A ja dziś zapraszam Was na gra szkoleniowa kropka p l do zapoznania się z opisem gry i do zakupu. Dzięki.
Motywacja i zabawa w jednym. Jak to działa? Określ swoje marzenie, cel, postanowienie. Na planszy grasz, a w życiu działasz. Zaznaczasz postępy i idziesz do przodu. Zgarniasz skarby na planszy. Krok po kroku stajesz się tym, kim chcesz być. Możesz też grać ze znajomymi lub z rodziną. Zdrowa rywalizacja doda ci energii do działania. Trwała zmiana zachowań i osiąganie celów jeszcze nigdy nie były tak proste. Przekonaj się o tym, grając w Krainę Nawyków.